No, specjalnie porozkręcałem wszystko, łącznie z tymi ringami, maskownicą i tak dalej, żeby się dostać do soczewki, o której mówiłem, że jest wypalona. I teraz proszę zwrócić uwagę, że zobaczcie, strumień światła wydobywa się górną częścią, ten dół jest zasłonięty. Tak, tutaj jest przesłona, ona jest ruchoma, bo jak włączymy długie, no to ona się przewraca, mamy efekt długiego światła. No ale w takiej pozycji światła mijania, czyli krótkiego, strumień światła wydobywa się tą górną częścią. I teraz zobaczcie, za chwileczkę to rozkręcę, ale zobacz, co jest na górze. Pod wpływem temperatury żarówki ta warstwa aluminium, to sreberko się wypala, tam jest czarne i to światło nie jest odbite. Ta lampa świeci na 100% fatalnie i nie oświetla drogi, toru jazdy w sposób właściwy. Tam gdzieś bokami, te boki może są oświetlone, ale tu w centralnym punkcie jest czarna plama, czyli tu, tuż przed autem tego strumienia światła nie ma.